Ćwiczymy procedury taktyczne i ogniowe, które mają na celu podniesienie naszych kwalifikacji, wymiany doświadczeń między stroną amerykańską i stroną polską. Współpraca z Amerykanami jest bardzo dobra, efektywna i możemy tutaj wyciągnąć wiele wniosków i wiele wspólnych doświadczeń bojowych, tym bardziej, że mamy doświadczenia tutaj z Afganistanu i z Iraku.
We've learned a lot about each other, both our equipment and the way that we do things in the field.